Właśnie jesteśmy na szkoleniu medycznym połączonym z taktyką działań służb. Zapraszamy wszystkie służby do szkoleń Stop the Bleed, do szkoleń postępowania w masywnych krwotokach, do szkoleń postępowania z pacjentem, któremu należy udzielić pomocy medycznej. Przygotowaliśmy specjalne scenariusze dla służb mundurowych, w których dużo się dzieje. Jest hałas, chaos, krew się leje. Trzeba nad tym wszystkim zapanować. Serdecznie zapraszamy na zajęcia z nami.
Halo, słyszysz mnie? Tutaj medyk, słyszysz mnie? Okej, spierdalamy, panowie!
Uwidoczniliście te krwotoki, bardzo fajnie, tutaj pięknie staza, wysoko i ciasno, tutaj packing. Ten packing był trudny, on naszym celem był, żeby był trudny, był wewnątrz w pachwinie, między nogami, ciężko było się tam dostać, bo Tak.
Kurwa, to wewnątrz, powiem ci, że ciężko też zabezpieczyć potem. Tutaj, alfa lewo, kolejna stacja, alfa lewo. Alfa przyjmuje! Pompa! Pewnie ci braknie, więc będzie...
Gotowe.
Serwi Endeks.
Tak jest.
Klękajcie narody, no jestem tak zadowolony jak nigdy, kurde, naprawdę. No szkolenie na najwyższym poziomie, naprawdę godne kurwa Amerykanów, także mega ukłon w waszą stronę. Mam nadzieję, że ta współpraca się nie zakończy tylko na dzisiejszym dniu, ale dziś jeszcze będziemy coś razem robić, bo to wow, nie? Wielkie wow i wielkie brawa dla was, naprawdę dla ich.
Pomysłów mamy całą masę, także nawet na dziś byliśmy przygotowani na jeszcze inaczej, ale wyszło tak, jak wyszło. Jeśli chodzi o medycynę, jesteście niesamowicie zaangażowani, strasznie mi się podoba packing. No ktoś packingu was nauczył i go klepiecie, po prostu ten palec nie wychodzi z rany. To jest coś niesamowitego. Tego się nie widzi po prostu w świecie cywilnym.
Nie od tyłu i po prostu stań obok.
Żebyś nie zobaczył. Działa. Dobra. Rozpylam się pięknie, a my lecimy. Możecie założyć stację.
Nie,
No jeszcze. Podaj miednicę. Stabilna. Stabilna. Dobra, stabilna. Pacjent ruszy. Dobra. Jest. Raz, dwa.
Apteczka, apteczka potrzebna.
Na centralnej, a nie macie tętna na obwodzie, to znaczy, że pacjent...
Po to jest fantom, żeby ciąć jak najszybciej go rozebrać.
Zapraszamy na naszą stronę internetową www.bloodline.pl. Zapraszamy na nasze social media firma Bloodline.